Dobra, nagrywam, wrzucę to na etyby.
Tylko bez dźwięku. Ale bez dźwięku nagle.
The diamond was unbreakable, and we broke it. Here, have a swig of that. It is muy bueno.
Got some for me?
Może to nawet nie wierzył.
I thought you went back.
I did.
Ja, ale wałek, ty!
Didn't want to miss the celebrations. Duggan's insurance premium has already doubled.
Cicho, bo to oni oglądają.
Keep doubling if we hit the place again.
Do you really think that's actually possible?
Ale on też mówił coś o tym, że można ten napad wykonać jeszcze raz.
We'll approach it the same way. We'll be expecting
Tylko podejść od innej strony.
we come at it from a new.
Trzeba byłoby podejść.
No, jest to.
You're very
Że będą się tego
Jak tylko raz?
well, Mister Crest.
spodziewać.
No, właśnie
Here I was.
Ale czego będą się...
jestem cie- że ten napad można powtarzać, tylko trzeba się z tego spodziewać, że zrobimy to jeszcze raz.
Have
Jestem ciekaw.
Dobra, ci, ci.
Dobra.
anything to give.
To pójdzie się.
How about now?
What?
To jest najdziwniejsza rzecz, jaką w życiu zobaczyłem.
How did you hack me?
Lester porucha wreszcie, ja pierdolę.
You're going to have to work harder for
Tak, teraz ma dziewczynę.
Znaczy, nie wiem, czy dziewczyny, ale...
Znaczy, no, po prostu całował się, czujesz to? Ob oblech wujaszek Lester całował się z Chinką i co teraz? Olek zazdrości.
Oh shit, na...
<laughs> Kurde.
Ej, jakieś nowe podsumowanie.
Kurwa, stwo... Ty, szmato jeba.
Dobra. Eee, elo.